Siemanko, z tej strony Deathking, dzisiaj jestem z Emil Pro.
No właśnie, a tak naprawdę Fixis kropka P L.
A tak naprawdę z Fixizem kropka P L. No dobra, to widzimy się na...
I no to wbijamy na arenę.
No widzimy się na jakiejś... A dobra, już jesteśmy.
Bez sensu, bez sensu, bez sensu robić cięcie.
Dobra. No bez sensu sekundowe cięcie robić.
No jak można po prostu kliknąć yy, do
Bo na innych serwach musisz chodzić do areny i tam to trochę potrwa.
Dobra, mam, mam nadzieję, że się nie wygramy oczywiście.
Mam nadzieję, że tym razem tak szybko nie dednę.
No jak zwykle to taki cienias jest.
Nie zawsze, bo czasami mi się udaje.
On ma lepszego kompa ode mnie.
Kto? Ja?
Tak szybko nie da się. No tak szybko. Prawie dedłem, kurczę. Ale żyję, żyję, żyję. Ten gość ma jakieś stałe coś.
Ja już o mało co nie dedłem.
A mnie lat. O, dobra. Okej, okej. Ej, gościu, ja się nie dam nabrać. Ojeju. Nie zepchnąłem go.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Dobra, to zrób teraz cięcie.
Dobra, teraz tak, wiem. To widzimy się na arenie. Do tego czasu to ja skończę beczeć, bo, mi się, bo ja sfailowałem. Dobra, żartuję. Na, widzimy się na arenie. Uuuu, jestem na arenie. Big Season. Choć może to jest lepsza jakaś arena. Może. Zobaczymy, czy mi się chociaż uda dalej pójść. Kanał Vixiza będzie w opisie. Raczej.
Właśnie, no.
Jeśli nie zapomnę, to będzie. Jak nie uda mi się...
A jak, zapo- a jak, za, a jak oczywiście zapomni, to będę, będzie musiał z, z, od nowa nagrywać film.
A po co od nowa? Wystarczy, że w następnym filmiku przypomnę.
Nie, to od nowa, od nowa.
Dobra, nieważne.
Naprawdę w tej skrzynce nic nie miałem.
A la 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 la.
Widzisz, jak myszka nawala?
Ale ja mam itemy.
A, moj, a ile twoja myszka kosztowała? Bo moja dwieście złotych.
Ja nie wiem, bo ja w Anglii mieszkam, to mam inne y, pieniądze w ogóle.
Dobra, ja już idę sobie do, po tą skrzynkę. Uuu, jakie dobre itemki mam.
Jak cię znajdę, to...
Ale musimy teraz to wygrać.
Ale to ja muszę cię pierw znaleźć. Gdzie ty jesteś?
Chodź. Tak, co? Taki jeden. Ej, dawaj teraz nagrywaj.
Dobra, jesteśmy po tym cięciu, bo coś z tamtą areną było. Coś nie tak z areną.
Ja normalnie mi prawie się komputer wyłączył.
Przez tą jedną arenę wszystko tak źle poszło. Gdzie... Ej, ja tutaj się od razu buduję do tej skrzynki.
Chyba ja, wiesz, jak to pierwszy ten lepszy. Akurat na tej arenie mnie nigdy nie lat.
No! Brawo, wiesz? To wszystko twoja wina.
A co ja zrobiłem?
To wszystko twoja wina.
Co ja zrobiłem złego?
Nie trzeba było od razu się tam budować. Mówiłem, że ja się tam buduję, a ty nie.
Dobra. Będzie koleś był jakimś cheaterem. Dobra, ja bym budował arenę.
A ty oczywiście musiałeś... Nie, żebyś ty tam poszedł pierwszy.
Ja nic nie zrobiłem.
A jesteśmy koło siebie. Zobacz. Tutaj, tutaj, za tobą.
Dobra, nagrywaj.
Ja nagrywam cały czas, cięcia nie robiłem.
What is this?
Nie miałem po co, bo gadałem.
Dobra, sorry widzowie. Blow, blow, blow. A, te gub... Te, jak ja ładnie go cisnąłem, ale dedłem. O, y, to będzie na filmiku kurczę. Jeśli on mnie dednie, to będzie cheaterem. Nawet będzie to nagrane.
Mam kamienny mieczyk.
Będzie taki...
A! Głupi płot. Płot mi zawala skrzynkę. No, nie mogę otworzyć skrzyni. O.
Tak.
Ten mieczyk.
A ja... Naprawdę, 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 naprawdę.
Już myślałem, że, że cię dednę.
Już kapy by kogoś zabił.
Ej, chodź, buduj się do mnie.
Ty się do mnie. Już jestem bardzo daleko. Ja zwiedzam wyspy.
Co chwilę... A co, ty masz enderperłę?
No cheater! Czemu Myli to hejter. No wiedziałem, to cheater, no.
Co, dedłeś?
Ale skąd jak on... No on jest hejterem, patrz. On, on sobie cheatował, co nie?
Ej, powiem ci tak.
Teraz już nie cheatował. Dobra.
Ej, powiem ci tak, nie każdy może być koksem.
No ale on cheatuje, to prawda.
Skąd wiesz, że to prawda? Może on po prostu jest takim koksem, że...
Nie. Patrz, on, ja go widziałem, bo on kiedyś, bo ja kiedy grałem z areny z kim, to od razu, patrz, on sobie klikał shift i latał. Na, na środku. Gdy ja do niego szedłem, on, on nagle jakoś, gdy ja byłem koło niego, sobie
Przegrałem.
Każdy może wygrać.
Dobra, ile jeszcze mam czasu nagrywania? Trzy minuty, to spokojnie jeszcze zrobimy tą arenę.
A ile trzeba mieć czasu nagrywania?
Ja mam dziesięć minut, mam taki program. A ty jaki masz? Czy taki ten, bo ja po...
Dobra, ja, ja, ja nie, ja nie będę... Dawaj, tepaj się do mnie, gościu. Gdyby ja go nie widział, to by się... Dobra, idę, idę, idę. Ojej, ja idę do ciebie.
Spoko. Ups! Misklik. Nie dotrzymałem shifta. No to robię cięcie i wracam na arenę. To robię cięcie i wracam na następnej arenie. Jesteśmy na ostatniej arenie tego odcinka. Może ją wygram, ale nie sądzę, bo w trzy minuty to się nie uda. Raczej.
Nie, to jest przedostatnia.
Ostatnie, no bo nie starczy mi czasu.
Okej. Okay. Niby jaki program nagrywać?
To będzie, jak będzie dziesięć minut, to kilka godzin będziemy się pewnie przesyłać.
Dobra, dobra, dobra. Ostatnia sekunda. Uuu. A jeśli to wygramy, to będziemy trochę koksa.
Schody.
Bo on ciągle mi mówi, żeby dead, dead, dead. Tak ja już musiałem dedać, bo nie miałem seta, ale no bo wszyscy już tak daleko byli.
Nie, mam dia mam diaks hełmik.
Ula la, jak to wygra?
Ale nie mam miecza.
No.
Okej. Ej, widzowie, napiszcie teraz w komentarzach, kto szybciej dednie. O, czy ja teraz, na tej arenie.
A! Ktoś mnie bił! Ktoś mnie bił! Ktoś...
Śmiesznie. Mam taką nadzieję.
O, o, gościu, gościu, gościu! Pomocy! Pomocy, on mnie tu skoksi! Przecież ja tu nic nie mam. A! Dobra. Można pisać, że ja to sfailowałem, ten gościu mnie zabił. No.
To czemu ja tak?
Hej, dobra, ja, ja już kończę ten odcinek, bo mamy kilka sekund, więc trzymajcie się, narka.